Cześć wszystkim, witam serdecznie, Artur Gruchała, Pasieka na Czarkówkach. Słuchajcie, dzisiaj będziemy tworzyć pakieciki pszczele. To jest jedna z form tworzenia nowych rodzin. I słuchajcie, do tworzenia pakietu potrzebujemy pakietówki, leja. Oczywiście to można kupić w każdym sklepie pszczelarskim. I słuchajcie, teraz tak. Pakietówkę musimy sobie zważyć, żebyśmy wiedzieli, ile pszczół mamy. A potrzebujemy gdzieś około dwa kilogramy pszczół. Także ja w tym momencie zważę, staruję sobie. Starujemy, żebyśmy wiedzieli, ile mamy pszczół. I odstawiamy. Lej do środka. Słuchajcie, pakiety to jest chyba jeden z najlepszych sposobów na tworzenie nowych rodzinek, gdyż nie przenosimy z ramkami tych chorób, wszystkich patogenów, warozy. Ja jeszcze taką pakietówkę to sobie zawsze jedną tabletką apiwarolu odymię, oczyszczę z resztek warozy. No i później cztery godziny do piwnicy, żeby się po prostu synchronizowały, połączyły te pszczółki, bo to musimy dać pszczółki z trzech rodzin, nie może być dwóch, bo mogą się ściąć. I bardzo ważne jest to, żeby po prostu nie przerywać. Jak bierzemy, sypujemy odkłady, pakiety, to nie możemy sobie iść na kawę, przerwać w tym momencie, tylko to musi być zrobione do końca, przynajmniej z trzech tych rodzinek sypać te pszczoły, bo później mogą się ściąć. Jeżeli byśmy poszli sobie gdzieś tam na chwilę, przerwali sypywanie, zostawili, no to może być problem. Także mamy sterowaną. Teraz będziemy zabierać. To musi być młoda pszczółka. Nie z macierzaka, tylko weźmiemy z miodni. Najlepiej jest to robić jak po miodobraniu od razu. Jak się miód wybierze, wtedy można, można te pszczółki zabrać. Kropimy sobie wodą. Jak do tej wody to dodaję troszkę kropli miętowej, tak żeby ten zapach się pomieszał. Oczywiście za dużo nie możemy zabrać, żeby po prostu całego pokolenia nie zabrać tej pszczoły. O, Piękny makropik. Jest. Trzy ramki weźmiemy. Młodziutka pszczółka. Młodą pszczółkę od razu jest łatwo poznać. Ma dużo włosku i nie jest, nie jest taka spracowana jak ta starsza. Dlatego łatwo jest ją rozpoznać. A jeszcze jedną rameczkę. O, zobaczcie. Piękna młoda pszczółka. Dobrze, może wystarczy. A, jeszcze jest dosyć dużo pszczoły młodej. A warto jest ją osłabić, tą rodzinkę. Wtedy unikniemy rojenia się. Jeżeli troszkę zabierzemy tej pszczoły, nie będą nam się tak roić. Zamykamy. I teraz może weźmiemy jeszcze stery tutaj. Zobaczymy, jak tu sytuacja wygląda. O, jest, jest. Dosyć pszczółki. Dużo. Zobaczcie, ile jest pszczoły. O, najwyższa pora, żeby ją osłabić trochę. A tak, dziewczynki, chodźcie do nowego domku. O, miodu. Ciężkie ramki. Już mamy drugą.
Ja to zostawię z boku. Zobaczcie, pszczółki na kropik. Już wystarczy. Następną rameczkę. Stawiamy. Jest. Następna. Jeszcze z jedną rameczkę weźmiemy stąd. I musimy jeszcze z trzeciego ula dobrać, żeby po prostu, jakbyśmy wzięli tylko z dwóch uli, one się mogą ściąć. Także będą walczyć ze sobą. A z trzech już po prostu już te zapachy się wymieszają, feromony matek i za cztery godzinki się zresetują, także że będzie można je wyjąć już normalnie, włożyć do ula. Dobra, starczy. Możemy zamknąć. Jeszcze jedną rameczkę tu zostawię. I słuchajcie, jeszcze z jednego ula musimy dobrać. Ten ulik to jest to właśnie ten odkład, co go wam na wiosnę nagrywałem. Zajrzymy na środeczek, zobaczę tylko, czy już robiłem odkład z niego, także boję się, żeby za dużo nie... A, jest jeszcze dużo.
Zakwasik. Wulkan. No tu już miodek prawie zasklepiony. Akacja. Troszkę osłabimy. Wezmę jeszcze ze dwie ramki i za chwilę zważymy. Zobaczymy, ile już tej pszczoły jest. A jeszcze z jedną rameczkę, bo to są yy, połówki ramek. Dlatego to jest mniej tej pszczoły na tych ramkach jak na tych dużych. Tą pierwszą skrajną. O, trochę więcej. Są połóweczki. Słuchajcie teraz. Teraz ważymy. Zobaczymy. No jest kilo dwadzieścia, to jeszcze, jeszcze tak na półtora kilograma, żeby było. Jeszcze dwie rameczki. Jedną. A myślę, że wystarczy. Damy. I słuchajcie, teraz dostaną pokarm. Y, syropik. Syropik jeden do jednego.
To jest w takim słoiczku, to specjalna nakrętka z dziurkami takimi, że one sobie będą pobierać ten syropik od spodu. Stawiamy. Zostały pokarm. I teraz na cztery godziny do piwniczki. I po czterech godzinach dopiero poddamy matkę wtedy. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału. Dziękuję bardzo.